Idziemy.
Idziemy, jazda zakładnicy. Hop, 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 hop.
W lewo, w lewo.
Kurwa.
Siadaj.
Zatrzymajcie się!
Co to za strzał?
Leży jeden.
Ja też.
Czekaj.
Dobra, jeden leży, jeden ma kurwa zero praktycznie.
Dwóch leży. Też
A ja
No i zajebiście,
jednego.
dostałam tak w głowę.
spierdalaj.
Uszko, uszko mi się ten.
Ślepisz.
Czekaj, załatwię ci medyka.
Raptor prosto, ali free. <laughs> Jak Helka nas nie ma, to free. Helka za nami, Helka za nami.
Kurwa.
O kurwa.
O kurwa.
Kurwa. Ty, dawaj skitraj się tam.
Jedź tu prosto, prosto i w lewo. Nie widzieli nas, nie widzieli.
I tam w lewo.
Co robisz?
Stań tu, stań tu, czekaj, czekaj, nie wyjeżdżaj.